Witam w 61. odcinku Życia Królików. Tutaj jestem przy klatce z królikami i dzisiaj małe króliczki mają szósty dzień życia. Dziś jest ich szósty dzień życia, więc zaraz tutaj pogłaszczemy samicę i wypuścimy ją z klatki. Zobaczymy, czy tam gniazdo się rusza. No teraz żadnego ruchu nie widzę, ale tutaj wcześniej chodziłem przy klatce z królikami i zerknąłem to widziałem, że tam puch się poruszył, więc myślę, że małe żyją, ale myślę, że też warto po prostu sprawdzić, więc dlatego najpierw pogłaszczę dobrze samicę, żeby złapać jej zapach. Ona, jak ją głaszczę, to zwykle tak się przytula, głowę daje niżej i daje się ładnie pogłaskać, tak żeby ją wygłaskać. Tu bardzo lubi, żeby ją po buzi tak głaskać, po policzkach, po głowie po prostu lubi być głaskana. Tak, musimy ładnie wygłaskać. Tutaj jest Haaland. Tutaj jest Haaland dzisiaj był wypuszczony na trawę. Robercik teraz coś tam z tyłu sobie robi. A tutaj jest Ania. Przy samych drzwiach czeka, żeby też ją pogłaskać. Ale ja teraz, dopóki mam zapach samicy na rękach, to nie będę dotykał innych królików, tylko się skupię, żeby sprawdzić gniazdo i wam pokazać młode króliczki. Tak, już mamy ręce natarte samicą. Tak, tutaj możemy też tak pogłaskać tę samicę, wyjmiemy z klatki. Tutaj włożę do paśnika. No. Muszę tak, jedną ręką od góry, ale teraz ona przeszła do tyłu. No chodź, Malwina. Muszę się nachylić, żeby... Albo wezmę ten telefon, odłożę na chwilę, bo samica zrobiła dwa kroki do tyłu, odłożę go na chwilę tutaj i zaraz wyłożę samicę. Tak. Samicę wyłożyłem i tak to tutaj wygląda. Ona już poszła sobie pobiegać w tam swoje miejsce, tam gdzie lubi chodzić. A ja... O, a tutaj ta kukurydza, co od wczoraj, co ona była tam w środku z młodymi króliczkami, to ona tak wygląda i leżała dzisiaj tutaj. Więc w tym samym miejscu tutaj też ona nadal leży. I dzisiaj myślę, że już wieczorem ją po prostu wyrzucę, bo nie lubię, jak po prostu tak jedzenie dłużej leży u królika, bo nie mam na tym kontroli, nie wiem, co się z tym dzieje, ale widzę, że samica sobie ją trochę tą kukurydzę tutaj poobgryzała. Więc myślę, że to, że wczoraj ta kukurydza była razem z małymi króliczkami w środku, to myślę, że to był po prostu przypadek. A my zacznijmy od tego, żeby zamontować latarkę. Jedną montuję tutaj, a drugą A drugą montuję tak tutaj. No i otwieramy i się nachylam tutaj do środka do klatki. Tak to wygląda. O, i zobaczymy, czy są malutkie. Czy on tutaj żyje, czy śpi po prostu. Bo tak do góry nogami ten tutaj malutki. Żyjesz? O, chyba żyje, tylko śpi sobie ładnie. Tak, tu jest tak. 1, 2, 3. Są trzy króliczki. Tak one wyglądają. Pokażę z bliska, jak oddychają sobie. Tak ładnie sobie tutaj śpią. W środku wtulone w siebie ładnie. Może jakieś dźwięki będą wydawać, ale one nawet tutaj, one są do mnie, powiem szczerze, że jak codziennie te gniazdo otwieram i sprawdzam te malutkie, to one nie są jakoś przestraszone, że tutaj moja ręka ingeruje i je tutaj dotyka. Ale ten jest grubiutki. Ale on jest gruby. Naprawdę, jak teraz są tylko trzy króliczki, to widzę tak dużą różnicę, jeżeli chodzi o to, jakie one są grube, jak szybko rosną. Wyjmijmy wszystkie, tak. Drugiego też wyjmę tutaj. I wyjmę jeszcze trzeciego króliczka. Tak, i wam pokażę wszystkie trzy króliczki. Naprawdę po ich brzuszkach widać, że są bardzo, bardzo grube. I chwilę tutaj ponagrywam, wam pokazuję. Jak jeden przez drugiego się tutaj przechodzą przez siebie, żeby się w siebie wtulić. No, a tam jeden, tam jest gniazdo. Tutaj są króliczki. Tutaj jest tak latarka świeci. No, chodzą w kółko i się wtulają w siebie. Pogłaszczę tego malutkiego. Tak. One jak są takie malutkie, to są takie gorące. Po prostu no są takie gorące te króliczki. Są bardzo ciepłe. I mają bardzo delikatną sierść. I tego też pogłaszczę. Tak wygląda taki króliczek. Naprawdę to są takie małe beczułki, można powiedzieć. Widać po tym brzuchu, jakie one są grube.
Mam nadzieję, że wszystkie uda się odchować, że wszystkie króliczki przeżyją. No a ten tutaj w dobrym kierunku idzie. Tamten w złym. Ten sobie leży. Ale ten też już tutaj postanowił nie iść w dobrym kierunku. Dobra, biorę, chwytam pierwszego i odłożę go ładnie tutaj, tak. Wróci sam do gniazda. Tak, wrócił. Teraz chwycę tutaj tego, tą kluskę. I tak pokażę wam, jak wchodzi. Tak, już tam w środku. I tutaj idzie jeszcze jeden do mnie. No. Chociaż w sumie on i w dobrym kierunku idzie. I zobaczymy w sumie, zobaczymy, czy wróci. Chociaż nie, teraz zawrócił, idzie w przeciwnym kierunku. Dobra, to żeby go nie męczyć, to go chwycę i włożę tutaj. I teraz zobaczymy, czy... No ale patrzcie, jak ja go tutaj odkładam, to on się w moją rękę wtula. No. No to masz, ale on ma siłę nawet, powiem szczerze, bo tymi łapami, tą łapką prawą przednią teraz mnie tak po palcu ruszył, to powiem szczerze, nawet poczułem jego siłę, tego króliczka. Dobra, ja mu pomogę, tak go tutaj włożę i wam nagram, jak tutaj wchodzi do środka, do gniazda. I tak, i trzy króliczki są tutaj w środku. Tak one wyglądają. Ja pozbieram ten puch, cały nadmiar i go wrzucę tutaj, tak żeby przykryć, bo to wszystko jest bardzo cenne. Tak, żeby nie było im zimno. Ale myślę, że matka, ona dobrze o nie dba, bo tak tutaj byłem, to te gniazdo one było tak na pół otwarte. Tak było otwarte, że tutaj był taki przewiew, znaczy do powietrza dochodziło, a na noc, jak zauważyłem, byłem tutaj po prostu w późniejszych godzinach, to te gniazdo jest jeszcze bardziej zamurowane, zabudowane, więc myślę, że te króliczki tutaj mają dobrze i nic złego im się nie stanie. Dobra, ja wyjmuję tak te latarki. Tak, latarki wyjęte i przejdę, bo ja tutaj kątem oka widzę, gdzie jest Malwina. Ona tutaj jest w tych krzakach. No w krzakach, w świerkach po prostu tutaj. Tak, tutaj jest Malwina, sobie biega. No, królik w naturalnym środowisku. Chociaż nie, króliki w naturalnym środowisku to raczej zające, a nie króliki.
Tak, tutaj jest Malwina. Ona sobie tutaj... One właśnie króliczki tutaj lubią pod tymi świerkami biegać, bo po prostu czują, że tutaj mają schronienie. I też sobie te świerki obwąchują i często jest tak, że mogą sobie kopać, bo tutaj też na przykład trawa im nie rośnie, więc jest dla nich super popis, żeby po prostu można sobie pokopać. I od czasu do czasu taki świerk mogą sobie też ugryźć i trochę takiego świerku zjeść. Tam tutaj biegnie Malwina. Ja jeszcze chwilę jej tutaj pozwolę pobiegać, a potem przeniosę ją do klatki, do jej dzieci. Tak, tutaj wpuściłem Malwinę do klatki w tym momencie. Ona dość długo biegała była poza klatką, bo jak chciałem ją złapać, to ona postanowiła wrócić pod świerk, pod drzewka, pod choinki i po prostu schowała się pod choinkami. Około 10-15 minut tam była. Ja też jakby nie jestem osobą, która będzie tam królika goniła, czy się przepychała, żeby go złapać, więc po prostu poczekałem i sama tutaj wróciła pod tą klatkę i wtedy ją chwyciłem i tutaj odłożyłem do klatki. Ona widać, że trochę pobiegała, bo po prostu teraz się położyła i sobie leży. I tak to tutaj wygląda. Ja tutaj mam uszykowane tak jabłko i pół jabłuszka. Mam uszykowaną paszę dla matek karmiących. Tutaj jej dosypię. Nasypię też tak tutaj zwykłej mieszanki paszowej. Dwie porcje. I też dwie takie mniejsze marchewki tutaj jej dam, bo też jakby nie chcę na raz, żeby wszystko dostawała. Sporo. Sprawdzę, ile ma wody, bo dzisiaj rano trochę jej dolałem, więc ma jeszcze dużo, więc na razie nie będę jej dolewał. A sobie teraz wzięła marchewkę do środka i sobie zajadę. Ja dziękuję wszystkim za obejrzenie, dziękuję wszystkim za komentarze i polubienia pod filmikami. Dzięki, na razie, cześć.